To, co nas otacza, to ekologia.
Nauka o zwierzętach, lasach, rzekach, ludziach i ptakach.
Mówiąc krótko, w paru zdaniach o wzajemnych powiązaniach między nami, bo to wszystko to jest nasze środowisko.
Ma się chronić i szanować.
A najlepiej wiedzą o tym dzieci.
Lepiej wiedzą o tym dzieci.
Jaki tu jest bałagan?
A co z tym zrobimy?
Jak to co zrobimy?
Posegregujemy.
Ja do mojego niebieskiego worka wrzucę makulaturę.
A do mojego zielonego szkło.
A do mojego żółtego plastik.
A do mojego brązowego damy bioodpady.
A co to takiego są bioodpady?
To na przykład skoszona trawa, liście, rozdrobnione gałęzie.
No to zaczynamy!
Gotowe! I co my z tym zrobimy?
Sprawdzimy w mobilnej aplikacji Wywodzik, kiedy odbierane są odpady.
Albo wejdziemy na stronę w w w kropka orzesze kropka odpady kropka p l.
Pomyśl już teraz o naszej planecie, zanim się stanie jednym wielkim śmieciem.
Byłby to problem nie lada, zatem już teraz pomyślmy o odpadach.
Bo śmieci i odpady nie są jednakowe, są bioodpady, szklane, plastikowe oraz papierowe.
Więc posłuchaj dobrej rady i segreguj odpady.
I od dzisiaj swych śmieci nie wyrzucaj jak leci.
Od dzisiaj swych śmieci nie wyrzucaj jak leci!